Komputer, pokaż ba- wyniki badania mózgu. Hmm. Znam ten schemat. Kiedyś nad tym pracowałem, ale przerwali to z dwa lata temu. To mógł to kontynuować. Komputer, wszystkie dane przypominające ten diagram szukaj teraz w internecie. Hmm. Laboratoria Zielonej Królowej. Nie podoba mi się to. Lepiej to sprawdzę. Komputer, szafa. Igor, broń! Komputer, kot! Miał być dostępu, idioto! Nie, misia, dzisiaj nie idziesz na akcję. Hmm? Co to? Ah, czyjś identyfikator. Może się przydać.
Witaj, doktorze Cervantes.
Cześć. Podaj mi dane dotyczące projektu Valkyria.
Twoja autoryzacja wygasła dwa lata temu. A mogę zapytać, jak tu weszłeś?
Z sypem na węgiel. Podasz mi te dane czy nie?
Nie posiadasz dostępu do żadnych danych. Mówiłam, że twoja autoryzacja wygasła dwa lata temu.
A może być ta?
Y, jasne. A skąd ją masz?
Znalazłem na ziemi.
Otwieram pliki Walkiria. Cztery lata temu powołany został zespół naukowców, którego zadaniem było stworzenie D-wirusa, mającego pomagać hodować super żołnierzy dla wojska. Zasada działania była prosta. Organizm ludzki miał być w stanie przyjąć dwudziestokrotnie większą dawkę białka i zwiększyć swoje fizyczne możliwości o trzysta do czterystu pięćdziesięciu procent. Niestety wirus powodował mutację żywych tkanek i wzbudzanie martwych, kontrolowanych przez mózg pod warunkiem, że jego rdzeń pozostał sprawny w minimum półtorej procenta, czyli byłby w stanie zaspokoić najbardziej podstawowe potrzeby. Został zawieszony dwa lata temu, ponieważ nie spełniał założeń.
Dzięki, to ja spadam.
Wiesz zbyt wiele, zginiesz tu. <laughs>
Jak to zbyt wiele? Czemu on zginął?
Za pół minuty to pomieszczenie zostanie spalone.
Tak, zobaczymy.
With all your prayers incantations, running away, a trivial day, judgment and deliverance. This monkey soul, a Gentile or a priest, who victored over. What's it of the land? Powers of bright darkness. To the east.